To jest ulotka, którą dostałem z tą anteną. Kosztowała około pięćdziesiąt pięć złotych z wysyłką. Jak widać, jest to antena kierunkowa dziesięcioelementowa typu yagi na pasmo od czterystu do czterystu siedemdziesięciu megaherców. Co ciekawe, ta antena została w zasadzie przeznaczona do czegoś innego, nie do użytku w paśmie amatorskim, tylko, jak tutaj jest napisane, poprawia odbiór i nadawanie sygnałów telefonii komórkowej systemu N M T czterysta pięćdziesiąt w pomieszczeniach, gdzie sygnał jest słaby. N M T czterysta siedemdziesiąt to pierwszy system telefonii komórkowej, który już nie istnieje. Tak zwany w Polsce to był Centertel. Centertel, czyli analogowe telefony. Miałem szczęście pracować w firmie, która mi taki dała jako służbowy, także mimo że rozmowy były bardzo drogie i dzwoniło się rzadko, to samo posiadanie takiego telefonu w latach dziewięćdziesiątych to było coś. No ale do, wracając do anteny, o tym, że ona ma już jakby bogatą historię, świadczy też to, co tutaj czytamy. Antena posiada homologację Ministerstwa Łączności R P numer dwieście czterdzieści dziewięć przez dziewięćdziesiąt sześć. Po pierwsze, Ministerstwa Łączności już nie ma, a po drugie przez dziewięćdziesiąt sześć to oznacza, że to jest homologacja z dziewięćdziesiątego szóstego roku. W związku z tym zobaczcie, jaki to musi być udany wyrób, skoro do tej pory jest sprzedawana. Nie sądzę, żeby to były jakieś zapasy magazynowe sprzed kilkudziesięciu lat, tylko prawdopodobnie jest dalej produkowana. No dobra, tutaj jest oczywiście napisane, że symetryzator znajduje się w puszce pięćdziesięcioomowy. Polecamy przewód typu H sto pięćdziesiąt pięć. No to są jasne sprawy. Dane techniczne anteny. Pasmo czterysta czterysta siedemdziesiąt, tak jak wspominałem, zysk od dziewięć i pół do dwunastu decybeli. Szerokość wiązki od pięćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu ośmiu stopni w poziomie i od czterdziestu dwóch do pięćdziesięciu pięciu stopni w pionie. Antena już zmontowana i zamontowana na ścianie mojego domu. Skierowałem ją w tej chwili na południe w polaryzacji pionowej. Tutaj Wam pokażę obok. Ona jest na wysokości około sześciu do siedmiu metrów. Tutaj będzie widać po lewej stronie moją radiorę, która jest na maszcie pięciometrowym. No, są do, od siebie o jakieś dziesięć metrów oddalone i zaraz zrobimy porównanie. Podłączyłem antenę do mojego analizatora Nano V N A. W tej chwili już jest ustawione, mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej widać. Jest tutaj pasmo od czterystu do czterystu siedemdziesięciu megaherców. No i zobaczcie, jaki ciekawy jest wykres S W R, to jest ta żółta linia. Skacze od jedynki w zasadzie w niektórych miejscach do nawet czwórki. No mnie interesuje pasmo amatorskie, czyli od czterystu, ale jeszcze zaraz, bo na czterystu trzech megahercach są balony meteorologiczne. Zobaczmy, jak tu. No niestety, akurat na czterystu trzech megahercach S W R jest chyba jeden do dwa i pół. No a pasmo amatorskie jak to jak wygląda? Od czterystu trzydziestu zobaczmy. No akurat zaczyna się, na początku pasma jest dołek, czyli tu mamy na czterysta trzydzieści jeden i pół mamy S W R jeden do jeden dwadzieścia dziewięć. Potem rośnie do jeden dwa i pół, spada znowu w okolicy czterystu trzydziestu sześciu, prawie do jedynki i niestety tutaj pod koniec pasma, tam gdzie są przemienniki, rośnie bardzo do jeden trzy siedemdziesiąt cztery. A impedancja się waha tutaj od siedemnastu ohmów do, no, do pięćdziesięciu kilku. Czyli tu, gdzie są dołki, tu, gdzie jest zestrojona ta antena, to jest impedancja w okolicy pięćdziesięciu ohmów. Ja tak sobie myślę, że zmodyfikuję trochę tę antenę i zamiast dipola zamkniętego, który jest tutaj promiennikiem, zastosuję po prostu dipol półfalowy otwarty i być może ta charakterystyka się troszkę zmieni. Ale na razie ta antena działa. Ja już zaobserwowałem, że no lepiej, lepiej testowałem ją na odbiorze, dlatego że przemienniki siedemdziesięciocentymetrowe w mojej okolicy są, no jest cisza na nich, niestety trudno się do kogoś dowołać. W związku z tym pokażę Wam teraz ciekawostkę, porównanie tej anteny do mojej X trzysta, które są w zasadzie obok siebie. X trzysta jest zamontowana może, nie wiem, z metr niżej, ale różnica obok, różnica między nimi to jest kilka metrów, więc można powiedzieć, że stoją obok siebie. I pokażę Wam, jak odbiera pewien sygnał.
Do odbioru użyję R T L S D R odbiornika i podłączam do niego antenę. Najpierw podłączę właśnie tę antenę kierunkową. Ona jest skierowana na południe. Przeglądałem pasmo, to od czterystu trzydziestu do czterystu czterdziestu, czy coś ciekawego znajdę, co mógłbym odebrać. Wołałem przez Baofenga przemiennik przed chwilą, mój najbliższy na siedemdziesiąt centymetrów, ale niestety no, nikt nie odpowiada, także tutaj nie porównamy. Ale mm, przeglądając pasmo znalazłem na częstotliwości czterysta trzydzieści dwa przecinek czterysta czterdzieści megaherca ciekawy sygnał w, nadawany telegrafią. To jest beacon, dlatego że w kółko nadaje to samo. I po odczytaniu tego beacona, tego co on nadaje, pojawił mi się znak S R siedem, S R dziewięć R N S. Okazuje się, że, że jest to radiolatarnia, która nadaje ten beacon na czterysta trzydzieści dwa czterysta czterdzieści megaherca z góry Przehyby, tysiąc sto siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. I no tutaj mamy parametry tego, tej radiolatarni. Moc piętnaście watów, nadajnik Motorola G M dziewięćset i antena dookulna X dwieście. A teraz Wam pokażę, jak wygląda ten sygnał po przełączeniu się na moją antenę X trzysta. No i tak to wygląda. Tak wygląda różnica między anteną kierunkową A T K dziesięć i anteną dookulną X trzysta, które stoją praktycznie obok siebie. Na kierunkowej jest bardzo ładny, czytelny sygnał. Na dookulnej no ledwo, ledwo przebija się z szumów i e, ten sygnał się zmienia. I myślę, że nagram jeszcze drugą część tego testu, jak się trochę pogoda ro-, zrobi, dlatego że w tej chwili mm, nagrywam to siedemnastego lutego, kiedy są straszne wichury i leje deszcz, nie da się wyjść praktycznie z domu, a chcę jeszcze tę antenę przetestować w terenie, między innymi, żeby go nią namierzyć ten sygnał, który pokazywałem Wam w jednym z filmów, taki dziwny dla mnie, w paśmie amatorskim. Link do tego filmu macie na górze. Ja spróbuję tą antenę podłączyć do Baofenga i wyjechać gdzieś na jakąś górkę, jak będzie pogoda, zrobić testy, zobaczyć, skąd ten sygnał pochodzi, czy z Ziemi, czy raczej z jakiegoś satelity i z jakiego mniej więcej kierunku. No to tyle. Ten test, można powiedzieć, taki trochę niepełny, bo nie testowałem nadawania, ale tak jak mówię, zrobię jeszcze drugą część, a może do tej pory uda mi się z, zmodyfikować antenę, zamieniając dipol pętlowy na, na dipol półfalowy prosty. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, poproszę o łapkę, subskrypcję. Jeśli się nie podobało, to zapraszam do oglądania innych filmów, może któryś z nich Wam się spodoba. Na razie.